Lubisz uprawiać sporty?
Pewnie.
Ja też ostatnio odkryłam nową szkołę jogi. Między zajęciami dają najlepsze kiełki w mieście i szklankę mleka sojowego z Indii. O, czas na przekąskę. Mi to seler daje najwięcej energii, wiesz?
A mi to ryba.
A mi to? To japońska jest.
Polska. Ryba Neptun.
Neptun to król morza był, nie ryba.
Spróbuj sama. Łosoś dobry jest na cerę. I ożywia umysł.
A myślisz, że jakby król morza miał syna, to nazwałby go Neptuńczyk?
No, na pewno. Na pewno nie. Na pewno nie.